Misiu, a pójdziesz ze mną na obiad do rodziców?
Nie, wiesz co? Jakoś strasznie źle się czuję. Nie dzisiaj. Halo? Co? Czy pójdę z tobą na browara? Jasne, przecież wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć.
I co? Przestał cię już boleć brzuch?
O kurwa, Seba! Uzdrowiłeś mnie! Stary, lecę po flachę i trzeba to jakoś opić!
Dobra, kochanie, wychodzę. Będę później. Dobra, mam wszystko.
Telefon.
Dawid, co to jest za Kaśka, z którą piszesz?
O, nie, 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 nie.
A co ty robisz?
No, jak to co? Zdjęcia na Snapchata.
Tak ubrana? Nie uważasz, że to troszeczkę lekka przesada?
No, a w co mam się niby ubrać?
No, teraz sobie możesz robić zdjęcia.
Dobra, to idziemy spać. O, dobra.
Dobranoc.
Co jest? No co jest? Dawaj to kołdrę. No co do kur...
No, a słuchaj, może ty poszedłbyś ze mną na siłownię?
Nie, co ty? Ja tego nie potrzebuję.
Słucham? A ja niby potrzebuję?
A czy ja coś takiego powiedziałem?
Nie powiedziałeś, ale na pewno pomyślałeś.
Skąd ci to w ogóle przyszło do głowy?
Ja już swoje wiem, ty mi się nie wymigasz. Pewnie już ci się nie podobam, na pewno mnie już nie kochasz!
Gdzie one są, no? To niemożliwe, no. No gdzie te klucze, no? Cześć Ilona, słuchaj, nie wiesz, gdzie są moje klucze? No przeszukałem już całe mieszkanie i nie mogę ich znaleźć.
Leżą na stoliku, tam gdzie zawsze.
Gdzie nas to... Aha. Dobra, nic.
No i jak? Może być?
No chyba tak, ja się tam nie znam na tym, ale w sumie to nasi znajomi przychodzą, a nie idziemy do żadnej opery, więc chyba jest okej.
Boże, z tobą to tak zawsze.
O, już są. Cześć! Cześć, Ilona.
Hej.
Ładnie wyglądasz, pasuje ci ta bluzka do tych spodni, nie?
Co? To teraz nagle znasz się na modzie? Znalazł się włoski projektant Allegro.
Misiu,
No słucham.
a czy ty mnie kochasz?
No oczywiście.
Ja jestem dla ciebie najważniejsza?
No tak, co to w ogóle za pytanie?
A czy pozwoliłbyś mi na wszystko?
No pewnie.
A mogę się przejechać twoim autem?
Co ja zrobiłem? Stary, tak się nie mogę doczekać nowego filmu o Spider-Manie, wiesz, te klimaty.
Proszę cię, jeżeli chodzi o filmy z superbohaterami, to wiadomo, że tylko DC.
Co powiedziałeś?
Tylko DC.
Tylko Marvel.
Nie, przecież jakby Batman zapał tego twojego Ironmana za łeb, to bym go urwał razem z kaskiem.
Batman?
Tak.
Batman? Batman to cię kurwa robił! Batman, jebany się. Siema, z tej strony ekipa Malczyńskich. Dziękujemy wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie oraz naciśnijcie w dzwoneczek. Napiszcie w komentarzu, jaki chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek.
Dodatkowo, jeżeli udostępnicie ten odcinek z naszego fanpage'a na swoim Facebooku publicznie, tak żebyśmy mieli wasze dane, to w następnym odcinku dostaniecie od nas pozdrowienia. Zapraszam was na naszego Facebooka, Instagrama, Snapchata oraz grupę na fejsie. To wszystko i do następnego odcinka. Gitara, siema!
Cześć!